Tak.
Po piździe jeden.
Kurwa mać, nie. Ale rozjebało ten internet.
Dajcie F1, Paula F1 daj.
Ale już się naprawiło.
Wiem, ale i tak trzeba przypauzować tę chwilę.
Kurwa mać!
Ja pierdolę!
Nie!
Ajaj.
Kurwa!
Masz to na nagrywkach?
No mogę sobie to zgrać.
Ja zapisałem jak coś.
Ja też.